Dzień dobry! Macha, macha mi.
Siema.
Zito.
Dzień dobry.
Jacob.
Dzień dobry.
I robimy dzisiaj sałatkę.
Siema.
Mój Boże. To trzeba chyba umyć pomidory.
No. No.
To patrz.
To bierzemy tak... O, po trzy na razie. Nie wszystkie na raz. Serio się to...
O.
No tak, rozpierdol w końcu.
I zaraz prysznic będą miały. Okej, profesjonal.
Poczekaj, ja to jeszcze tak, wiesz, poruszam nimi.
No.
A teraz losowanie lotto.
Sześć liczb! To chyba trzeba wytrzeć te sześć liczb. Tam.
O, to czekaj.
Proszę tu nagrać, jak wycieramy. W kaptur lepiej.
To czekaj. Jeszcze są cztery, dawaj kaptur.
O Boże.
A!
Nie!
Mamy zbiega.
Straciliśmy jednego pomidora.
Straciliśmy go.
A!
Zrób mu sztuczną.
Czekaj, umyję go jeszcze raz.
Jeszcze raz go
To jest wadliwy Pokémon. Po...
<laughs> Pokémon. Pokeball.
No to wygląda jak Pokebole. Ja pier... Dobra chłopacy, teraz się dzielimy.
Co? A, już widzę.
No.
O co chodzi?
No nic.
Dobra.
A może przedstawimy produkty, bo niektórzy widzowie mogą nie.
Weźmy sobie... No to to właśnie, jeszcze tak na chwilkę jeszcze tak powiem, że to, to później wszystko w opisie będzie, co tutaj jest, ja wam wszystko tam napiszę. No a jak zrobisz, to tutaj będzie pokazane.
O kurwa, to...
Jak ty mówisz?
No bo się otworzyło pudełko.
Dobra. Rozumiem.
Jedyna taka sztuka w tym państwie.
Ja się właśnie chciałem pokazać, że jedyna taka sztuka.
Nagraj tą jedyną sztukę. Nie kurwa ziemniaka, tylko nagraj tą jedyną sztukę.
Patrz.
To jest...
Nie znajdziecie takich nigdzie, nigdzie.
To jest...
To jest...
Jak trufle to jest normalnie.
Tak, jak... Po prostu to jest tysiąc złotych war, war, warłe.
Dobra.
Kil...
Aby tylko.
Jeden gram za milion złotych normalnie.
Teraz bieremy pomidory, ale wszyscy będą, bo jest ich za dużo, patrzcie.
Ja będę kroił.
Ja wam pokażę, jak je kroić. Kroimy je tak.
Pier pierdoli smuty.
O. Tak.
Jak zwykle.
W taką kostkę trzeba kroić, rozumiecie? Takie mniej więcej kostki małe.
<laughs> Tu na stary kurwa.
No to co ja mam tylko deskę tego?
Dlatego miąższ wypłynął. Ja sobie go zjem.
No wiem. Gdzie tu nie wolno. Jesteśmy w kuchni, nie wolno jeść tak wykradną cię jeszcze z kosmitów.
Dobry. Dobry. Na krew dobry.
Kiedy Saints Row cztery?
Niedługo.
No.
Tak, trzeba ściągnąć z torrentów.
Tak.
Jak wypłynie, to później zjemy, cicho, na razie nie pokazuj. <laughs>
B.
Pamiętajcie dzieci, żeby przed robieniem umyć rączki.
Tak.
Tak, umyliśmy.
Jeszcze bardziej.
No patrz jakie ja mam, o. No my myliśmy.
Bo u mnie będą inne, u mnie będą takie piramidki.
To będą zitowe.
Będzie można poznać.
Zitu i tak lepsze zrobi.
Dobra, i tu mamy taki śmieszny, śmieszny pojemnik i tu będziemy jeździć.
Salat... Nie, to nie jest salater.
Głowa pier...
Salaterka nie to jest miska, po prostu stary.
Dzielicie się.
A to takie z targu, co nie?
A nie.
A to gdzie się takie kupuje, bo ja bym kupił?
Um, w, w internecie.
W sklepie. Na stronie w w w.
Zrób so.
Wytnie się.
Okej, wyciągnę.
A te co patrz, mogą być, nie? Na ten.
No to się złoży jakoś, co nie?
A zaraz jak trzeba będzie pewnie zrobić cięcie.
Dobra, jak nic.
No dobra, nie ważne.
No nie, nie będziecie rozpoznawać.
A to się da tak zrobić, co nie? Żeby to sklejać później.
Po prostu chłop da się spokojnie.
To dobra.
<laughs> Mamy nowego kamerzystę.
No.
Jacob.
Niedoświadczony jeszcze.
Stażysta.
No.
Stażysta.
Jestem na praktykach. Praktykach.
Jesteś na praktykach u Black Hole.
O czymś ciekawym.
A ty, Snowmanie, czemu nic nie robisz?
Właśnie Snowman, ja to...
Mm, jak zwykle się opierdziela.
Bo na razie jest stół zajęty.
To jest Snowman cały. On tu później tylko jeść będzie chciał.
Patrz, ja będę... Patrz, ja będę kroił je na pół i na pół, a ty będziesz dalej kroił. Tak będzie najrozsądniej, ja tak uważam.
Poczekaj, ja jeszcze tu trochę na pół na pół.
Co nie? Będzie szybciej.
Może zrobimy cięcie co do tego.
Snowman, nie, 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 nie. My to musimy wszystko pokazać.
Co Snowman?
Pokrój to z nami. Ktoś wchodzi, o mój Boże. Nie tego, nie to. A to pewnie Jacek, kolega.
Nagrywać jego ryj?
Nie wpuszczać go tu.
Czemu ja nagrywam cały czas swoje palce?
Tam wszedł.
Bo możesz.
Bo mogę. Dobra, to wiesz co, zrób cięcie, jak my to pokroimy wszystko, to tak się pojawimy znowu w internecie.
Po krótkiej przerwie.
Tak, i mamy już obrane wszystkie pomidorki, teraz będziemy kroić.
Krojone inaczej smakują.
Tak, <laughs> pamiętaj.
No. Ten im większy, im większy kawałek, tym y, słabiej smakują, więc jak
Pamiętajcie.
Teraz kroimy mozzarellę.
chcecie wpierdolić pomidora, pomidora wielkości bloku, nie jedźcie. Niedobre.
Cicho, cicho. Dobra, teraz kroimy mozzarellę, a Zito obiera co?
Jacob zawsze spoko.
Mocialela.
Czosnka, czosnka.
Tego jedynego w Polsce.
Mocialela.
Tego ostatniego to trzeba go oszczędzać, czekaj.
Mocialella Galbani.
Nie mam gdzie to... O, to tu wolniej będzie.
To jest co? Mocialella.
Cicho. My tu jesteśmy gwiazdami, Kuba.
No. Nie, nie, nie ta.
Cicho! Mistrzu drugiego planu. Tu się ludzie zbierają, bo już czekają na jedzenie.
Miej się nie odzywać, człowiek.
Ty też się nie od... <laughs> Zamknij się wszyscy.
Cicho.
Skupmy się w pokoju Chrystusa i...
My tu
Bogu niech będą...
Obierajmy te cząstki i co tam jeszcze.
robimy ryby.
Przestań, bo stracimy niewiernych fanów.
Bogu niech będą dzięki.
Co?
No to w imię tego.
Tak, dokładnie.
Allaha.
Ostatniego cząstka na świecie.
Halo.
W imię Allaha.
Ej, dobra, to tak. Yy, Zitu,
W imię latającego potwora spaghetti.
No.
jeszcze potrzebny ci jest taki zgniatacz śmieszny. Masz taki zgniatacz śmieszny?
A jak się poszuka, to się i znajdzie.
<laughs> Szukajcie, a znajdziecie, cholera.
A to weźmie się młotkiem walnie.
To takie, nie? Ej. Ej.
No, tak, też niech będzie.
Nie, to wiesz, trzeba sobie radzić, nie?
Wiesz, chodziło mi o coś innego, ale no.
Nie, ja wiem, o co ci chodziło, o to, nie?
O, no, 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 tak.
No, ale to ja będę tym, ja jestem nowoczesny chłopak.
Rozumiem, Zitu.
Tu pokażę, wiesz, żeby nie było o narzędzia.
Tak, pamiętajcie, potrzebny wam jeszcze nóż i deska ewentualnie, chociaż my tak wykorzystywaliśmy w większości stół.
Na mnie akurat.
Co z tego?
Mój, z milionami bakterii.
Ale milion bakterii to jest w jednym miejscu zawsze, więc...
Szczegół.
Ta w takim malutkim jest milion u mnie.
Dobra, już ja to na razie odrzucę jednak.
Patrz jaki duży, patrz jaki byczok.
O mój Boże. To cztery takie.
Widać, że churchla.
Cztery takie musisz obrać i zgnieść.
Ale to może pięć, ładniej będzie. Ja, ja lubię czosnek.
Dobra. Witajcie po krótkiej przerwie i obieramy dalej. I kroimy dalej.
Mamy niedoświadczonego kamerzystę, widać.
Tak, następnym razem nagrywa znowu Snowman. Albo ja.
Spoko.
A w sumie dlaczego tak mówisz Snowman, Snowman, no?
Ty wcześniej nagrywa.
Wytłumacz.
Bo tak.
Dzięki.
<laughs> Koniec wypracowań.
Czekaj, ja będę taki duży.
Taka mama trochę, wiesz.
Nie pyskuj.
Sorry. Jestem starszy, zamknij się. Dobra.
Mi się ręka trzęsie.
To kręcimy, kręcimy i kroimy.
Co to jest tu?
Nagrywaj wszystko tak bardziej stąd.
Czosnek miał...
O mój Boże, zejdź. Kamerzysto niedoświadczony. Zejdź z tego stołka. Oddawaj fartucha. I kamerujesz wszystkich. Na to chwilka przerwy, bo kamerzysta musi się ogarnąć.
Siemanko.
Tak.
Kroimy dalej.
<laughs> Się samo włącza.
Ale nagry... nagrywaj w miarę co wszyscy robią, rozumiesz?
Tak. Kwietnia nie musisz, bo on i tak je.
Jest... Kogo? Gdzie tu pamiętam.
Miesiąca. Ja wiem, ale...
Gdzie tu?
Ale ja się skupiam na tym czosnku. On jest taki fascynujący.
Rozumiem. Cyk, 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 cyk.
Ja widzę w nim głębię.
Boże, to jest taka, taka amortruszczyzna z tym naszym gotowaniem.
Co ty gadasz?
Dobre będzie.
Co ty gadasz, człowieku? Ty się w ogóle nie znasz.
Ja się znam.
Co ty wiesz o gotowaniu?
Co tak to z daleka, tak? QrChuck. Mój Boże.
Mi się ręka trzęsie, jakbym normalnie, kurde, nie wiem co zobaczył, no.
Nie, następnym razem cię nie zatrudniamy.
No, za mało płacicie.
To się wytnie.
To się wytnie, tak. Jesteśmy po wycięciu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy po wycięciu właśnie kawałka, bo wrąbał się jakiś debil. Fani nasi przychodzą po prostu do kuchni i wiecie o co chodzi. Głodni wszyscy, spragnieni, a my im nie chcemy dać jeść, bo robią.
Tych, jak to mówi Pismo Święte, pijanych napoić,
Pijany?
głodnych nakarmić, spragnionych odziać.
Skacowany przez... Syna.
<laughs>
I amen na końcu.
Amen, tak, wszędzie był amen.
A, no to tam.
I co ja mam z tą ręką?
Zamknij ryj, kamerzysto. Jesteś nikim, pamiętaj.
Pamiętaj, że ja modę na sukces nagrywałem, więc...
Kamerzysto, milcz. A widzu drogi, idź ogarnij następnego widza.
Mam Alzheimera, mam Alzheimera, więc...
Ogarnąć widza, proszę. Ale po...
Proszę tu, tu nie wchodzić.
Nie no, patrz, patrz. Użyj mi trochę tego narzędzia.
Nie mogę.
Snowmanie, właśnie ci przekazuję kamerę.
O, bardzo dobrze, bo on i tak stoi. W sumie ja mamy... Snowman jest
Ej, to ja gdzie, gdzie ja mam się schować?
Patrz, teraz...
doświadczonym kamerzystą.
Gdzie mam?
Proszę stąd wyjść w tej chwili.
Ale, ale ja chcę oglądać.
Proszę stąd wyjść, kamerzysto.
Patrz, teraz pokażę wam, jak to działa z tym.
Czy przybliżę?
Aha, bo on wiem już po co poszedł. Rozumiem.
No właśnie, ja też wiem.
Tam takie dźwięki w tle, to trzeba będzie wyciszyć.
Ja też wiem. To będzie, wy... to tam potem fruga.
Albo nie. To Frugo jest, tak. To nie, to są szklane butelki marki Frugo. Kurde, znowu. Tak właśnie, jeśli tu musimy pochwalić Zita.
Markowanie produktu.
Proszę, proszę obkręcić kamerą po całej kuchni i powiedzieć, czego tutaj nie widać.
Proszę, no.
Proszę być cicho, ja zaraz powiem, czego tutaj nie widać.
Jakieś lokowanie produktu.
Dokładnie, tu nie widać żadnych produktów, bo Zitu się postarał.
Tu nawet tą szafkę pokaż, nawet szafkę tutaj.
Nic tu nie ma. Bo ostatnio do filmiku nam się... Spokojnie, spokojnie. Bo ostatnio nam się do filmiku przyczepili dziady, że, że jesteśmy... Yy...
A teraz drugim sposobem rozwalamy czosnek.
Serio?
I y, moja recenzja oto tego tuczka, że tamten lepszy.
Działa. Dziękujemy za recenzję.
Tak trochę tam... Dobra, ja to muszę wyrzucić.
Co? Mój czosnek wyrzucasz?
Nie, ten obierki z czosnkiem.
Oj, no dobra, to już. Nie, to stwierdzam, że to jest lepsze.
Dobra, wiecie co teraz? Właśnie, tak musisz zrobić.
No wiem, ja wiem, no, tam.
Tak poza tym, jeśli by się ludzie niewierni pytali, co to jest, to jest olej, tylko musieliśmy jego przelać, żeby nie było praw autorskich.
To jest oliwa.
To jest coś do picia czarnego.
Zgadnijcie, co to jest.
To jest wszystko pozdrapywane. A tu jest bazylia, chyba bazylia nie jest opatentowana, nie wiem.
Ale pudełko może już tak.
Nie, to jest bazylia, to są krzaczki po prostu, nic tam nie ma.
Nie, no nie ma nic.
Tu mamy ziemniaki, też nie ma nigdzie praw autorskich, mam nadzieję.
To do tego, do tamtego.
To zrzucasz już to wszystko, tak? To ja tak szybko...
Profesjonal.
Ojejku, bo tu z tyłu mogło być jakieś firmy, coś nie widać było nic. Proszę stąd wyjść, kamerzysto.
No.
Za progiem.
Ły! Jakie to było takie?
Bazylia albo oregano, lepsze oregano, ale chyba oregano nie mamy.
Co nie mamy? Mówię, poszukasz, to znajdziesz.
Szukajcie, znajdziecie.
No to tu się wali.
I prosimy jeszcze o pieprz i sól.
No, tak.
Ile się tu zgniotłeś tych ząbków?
A nie wiem. Na oko.
To wszystkie zgnieć.
Na oko.
Pięć zgniotłem.
Ile ich tam wrzuciłeś? Ale tam w nich? Tutaj już są?
No, no.
Na pewno?
No.
Mhm.
Nie ma żadnego lokowania, możesz sypać.
Oj, dobra. To tak wiecie, dla smaku te przyprawy, ale ja i tak lubię takie ostre rzeczy.
O Boże.
Teraz muszę tu na chwilę pod papiera sięgnąć. Tu proszę teraz nie nagrywać, bo to będzie...
Spoko, i tak jest cały czas nagrywane ta sałatka.
Mój Boże, jak my to wymieszamy, skoro to się wywala prawie.
Tyle tej soli? Na oko? Tak jak z tym, z rosołem, nie?
Co daj?
Masz większą miskę?
Nie. Chyba że garczek do rosołu taki wielki.
Daj jeszcze.
Taki gdzieś dwa razy jak ten.
Nie, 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 tak, miska wystarczy. Teraz musimy polać olejem.
Tylko trzeba uważać, żeby nie wysypać wszystkiego.
Iść tu! Będzie niedobre.
Ja sobie może naleję tego picia.
To nalej każdemu, tak po troszku, wiesz.
No, ka każdemu, tylko że...
Czarnej wody.
Czarna woda. O, dokładnie, czarna woda.
Proszę bardzo, szklaneczkę.
Troszkę się brudno zrobiło.
Każdemu? Nie chcę nic mówić, ale nas jest trzech.
Czekaj, czekaj, dobrze, Krysiek.
Eee, co? Jak to? Co? Nie wiem.
Dobrze, Patryku.
No to dzięki.
No to...
Ale proszę pokazać, jak ja mieszam, bo to jest ważne.
Nakielona dawaj, znaczy...
Musicie wymieszać wszystko, żeby ser dostał się na dół.
Czarne wino.
Nowe.
Ser musi dostać się również na dół, to się musi...
I proszę o recenzję tego wina.
Wszystko się musi wymieszać.
Czekaj, bo recenzuję wino.
Eee, puste.
Bardzo dobre wino.
Może doleweczkę.
Gazowane.
<laughs> Dobra, posuń się.
Doleweczkę. Dobra. Ja tu mieszam dalej. Zawzięcie QrChuck miesza. I mam też pomysł na następny odcinek, bo to chyba będzie w jednym. Co będziemy robić? Będziemy robić jajecznicę, tylko każdy będzie robił według własnego pomysłu, czyli będą trzy jajecznice w jednym odcinku.
Mm.
Zaraz się napiję, spokojnie.
Mm. Teraz.
Coś ty dolał.
Nic, tylko się zacząłem śmiać.
A, niedobra jakaś.
Normalna kola.
Na dnie kubka mnie słowi.
Ej, bo mam browar sobie.
E, proszę stąd wyjść.
Bo mam browar.
Dziękuję.
Nie, czekaj, daj mi tego soczka.
Ja się tu załatwię.
Ja znikam na chwilę.
Nam jest potrzebny ochroniarz.
Proponuję, proponuję cięcie.
Ja też proponuję cię, ponieważ jeszcze sprawdzimy, czy jest wszystko dobrze i dopiero będziemy sprawdzać, czy
A więc
No, cięcie zrób
jest
cięcie.
cięcie, bo tam...
A, jemy już!
Krzysiu! Krzysiu.
Jacob.
No.
Jacob, pierdalaj, nie gadaj.
I powiemy tak, że dorobiliśmy sobie fryteczek. I jeszcze co do sałatki.
Są dobre.
Bardzo dobre. A co do sałatki jeszcze? Trzeba troszkę dodać więcej jednak ym, czosnku i trochę przyprawić.
Mówiłem, mówiłem więcej czosnku.
A dawałem, dawałem za siebie.
Zajebiste.
Więc trzeba jeszcze troszkę więcej po prostu i... I tak, na razie jemy tam wszyscy. No i proszę tutaj nasze jury. Tu będzie napis jury. Daj tam na jury. Jury, jak oceniacie sałatki?
W Wietnamie były lepsze. Zarąbiste.
Bardzo dziękujemy za opinię.
Oni są, oni są takie, macie, wiecie, takie prochy specjalne, żeby oni mogli to na, ocenić na wyższą ocenę niż normalnie.
Mm.
Także tam opis na dole, tam, tam, gdzieś. Tak dobrze, na, to, to się tak pokazuje? Na dole.
Tam.
Na dole. Dzięki za oglądanie i smacznego!
Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Nara.
Black Team, dziwki.